Dzień dobry, kochani. Zapraszam Was na prognozę pogody na 1-2 grudnia. W sobotę będzie zimno. Na północy i południowym wschodzie dużo chmur z okresowymi opadami śniegu. Drogie panie, są Andrzejki, a więc proponuję założyć mimo wszystko kalosze, a do naszych pięknych torebek włożyć eleganckie szpilki. Na pozostałym obszarze kraju przejaśnienia lokalne i rozpogodzenia. Temperatura minimalna od 1 do 0 stopni na krańcach wschodnich do -3, -5 na południowym wschodzie. W górach, szczególnie Sudetach, temperatura jeszcze niższa, a więc proponuję czapki i rękawiczki. Wiatr ze zmiennych kierunków, słaby, okresami umiarkowany, a więc proszę się nie martwić, że spadnie nam drzewo lub dachówka na głowę. W ciągu dnia temperatura maksymalna dość wyrównana, około 0-2 stopni. W niedzielę bez większych zmian. Pogoda będzie bardzo podobna, na przeważającym obszarze kraju dużo chmur, większe przejaśnienia od Podlasia i Polesia przez centrum po Śląsk. Opady śniegu, a więc proponuję założyć jakieś śniegowce. Na Pomorzu, Kujawach, w północnej Wielkopolsce, na Podkarpaciu, w Małopolsce, w górach. Noc zimniejsza od poprzedniej, z temperaturą minimalną -1 na Pomorzu do -3, -5 na pozostałym obszarze kraju. Temperatura lokalnie niższa. Wiatr słaby, umiarkowany, temperatura maksymalna od 0,1 stopnia na wybrzeżu do 2 stopni na pozostałym obszarze kraju. Kochani, życzę niesamowicie udanej imprezy. Pozdrawiam, Aurorka.